Zabierz mi to!
Kotku, skąd ty masz obawy do tego dziecka?
Oczywiście, że nie. Po prostu mi się to nie podoba.
A można powiedzieć, co ci się tak bardzo nie podoba?
Ty i ja. W ostatnich choć kilku miesiącach dobrze się dogadywaliśmy. Ale odkąd ta rzecz się pojawiła, nie masz czasu. Czasu, aby się ze mną spotykać.
Oczywiście, że nie mam czasu, przecież to mój obowiązek. A skoro tak bardzo chcesz ze mną spędzać czas, to możesz po prostu mi pomóc.
Jesteś wystarczający. A ta obrzydliwość mnie nie interesuje.
Bycie zazdrosnym o dziecko jest bardzo niedojrzałe z twojej strony, Catnap. Wystarczy spojrzeć na jej buzię.
Jeśli się jej nie pozbędziesz, to zrobię to sam. A ty przestań tak na mnie patrzeć. Słyszałeś? Powiedziała to jeszcze raz. Kim jest twój tata? Ja, prawda? Zadzwonię do ciebie o północy.
Jej imię to Mindy.
Mindy to znaczy południe. Nie mogę wiedzieć, moje dziecko jest najpiękniejszą rzeczą na świecie.
Hej, nie zrozum mnie źle, jestem ojcem Mindy, a ty mi tylko pomogłeś ją stworzyć.
Tak, oczywiście. Może nie umiem liczyć do dziesięciu, ale dobrze wiem, że ona niesie moją krew i przyznaję ci, że całkiem nieźle ci to wyszło.
Tak, ale to nic nie znaczy, ona jest moją córką.
I moją.
Kilka minut temu jej nienawidziłeś, ty przeklęty człowieku z chorobą dwubiegunową.
Zmieniłem zdanie, pomogę ci się z nią zaopiekować. A poza tym ona nazywała mnie tatą. A to znaczy, że ty jesteś jego mamusią.
Nieprawda!
Widzisz to? Nawet rozpozna, jak to jest Alfons w związku, kochanie.
Lepiej zamknij, bo ci zaraz złamię nos, ty parszywy kocie.
Okej, okej, uspokój się.